W dzisiejszym materiale chciałbym Wam opowiedzieć o jednej z nowości, którą szykuje dla nas nasza kochana, wspaniała firma D J I na ten rok. E, tych premier oczywiście jest tam e, kilka, natomiast mnie interesuje tak naprawdę e, w zasadzie na chwilę obecną tylko jedna i jest to premiera drona D J I Mini pięć Pro, o którym wiemy już coraz więcej, jest coraz więcej przecieków, jest coraz więcej materiałów e, zdjęciowych oraz materiałów wideo, e, które wskazują na to, że ten dron ukaże się już niebawem. Tak więc zapraszam do materiału. Tak więc jak już mówiłem wcześniej, tych informacji, tych przecieków jest już naprawdę sporo. E, oprócz już e, zdjęć oraz filmów, które e, nam ukazują tego drona, mamy też kilka informacji dotyczących funkcjonalności tego drona. Dron został już zgłoszony do certyfikacji F C C. Jest to Federalna Komisja Łączności odpowiedzialna za regulację komunikacji radiowej, telewizyjnej, przewodowej, satelitarnej i kablowej. W praktyce F C C wydaje certyfikaty dla urządzeń elektronicznych, które są zgodne z amerykańskimi standardami bezpieczeństwa i emisji fal radiowych. Znak F C C oznacza, że urządzenie przeszło wszystkie testy i spełnia wszystkie wymagania agencji. I tak jak tutaj możecie sobie zobaczyć na tej plakietce, mamy informację dotyczącą modelu oraz informacje dotyczące napięcia oraz pojemności akumulatora tego modelu. Więc tutaj naprawdę duży szok i zaskoczenie, dlatego że ten dron teoretycznie ma mieć większy akumulator niż R trzy. R trzy ma pojemność akumulatora cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt sześć miliamperogodzin cztery S. Tutaj w Mini pięć będziemy mieli pojemność cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt miliamperogodzin dwa S, czyli będziemy mieli dużą pojemność, natomiast napięcie będzie na pograniczu siedem przecinek dwa wolta, co miałoby się zasadniczo przełożyć na spory czas lotu. Z przecieków, które można gdzieś tam w necie już znaleźć, podają, że ma ten dron latać w granicach pięćdziesięciu minut.
Szczerze, wierzyć mi się w to nie chce, ale myślę, że już niedługo się o tym przekonamy i będziemy mieli możliwość sprawdzić, jak to w praktyce wygląda. Dron ma również dostać nową kamerę, nową matrycę, będzie podobno tam sensor jednocalowy. Jeżeli faktycznie te przecieki się potwierdzą i ten dron będzie miał matrycę jednocalową, będzie to naprawdę duża zmiana dla całej linii tych wszystkich małych dronów. Oczywiście waga tego drona ma się mieścić również w przedziale dwieście czterdzieści dziewięć gram i ma posiadać również czujniki LiDAR, tak jak R trzy S. I to w zasadzie wszystko, co udało mi się znaleźć, co można byłoby wziąć pod uwagę na chwilę obecną, zanim ten dron doczeka premiery. A kiedy ona będzie? Dobre pytanie. No więc kilka źródeł wskazuje na to, że dron pojawi się we wrześniu tego roku. Czy kupię tego drona? Odpowiedź brzmi tak, kupię tego drona, ponieważ brakuje mi w mojej flocie jednego takiego właśnie malucha, który dałby mi nieco więcej dyskrecji w lotach gdzieś bliżej ludzi. R trzy tej dyskrecji nie daje. No, ten dron jest duży. On owszem ma spore możliwości, ma e, trzykrotny zoom, z którego często korzystam, ale jest on duży i no nie oszukujmy się, duży dron potrzebuje też sporych silników i dużych śmigieł, co generuje ze sobą duży hałas. Tak więc to tyle, co udało mi się znaleźć na temat tego drona w internecie. Mam nadzieję, że chociaż część tych przecieków się potwierdzi i zobaczymy. Ja się z Wami żegnam i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!